Witajcie. Spójrzcie. W tym miejscu mamy wpisane liczby oddzielone przecinkiem, tak jak jest automatycznie to wprowadzone w kalku. I robi nam się suma. To jest po prostu zrobiona suma na tych dwóch liczbach. A tu mamy wpisane dwie liczby, ale rozdzielone są one kropkami, czyli jest to tekst. Mamy to pokolorowane, więc to od razu widać, a jednocześnie widać to dlatego, że to ustawia się do lewej strony, a to do prawej. Liczby ustawiają się zawsze do prawej strony, a teksty do lewej. W ten sposób łatwo jest zauważyć, że jest to tekst, nawet kiedy nie mamy kolorowania. Co teraz możemy zrobić, jeżeli tu, w tym miejscu, pomyliliśmy się, chcieliśmy wprowadzić cyferki, a tu się okazuje, że mamy tekst i jak to teraz policzyć? No, jeżeli to są dwie liczby, dwie komórki, to jeszcze pal licho poprawimy. Ale co zrobić, jak mamy tego pół arkusza, jakieś pięćset pozycji, co teraz? Klikamy coś takiego, kontrol H. W tym polu klikamy znajdź i wybieramy sobie kropkę, czyli to, co nam rozdziela, to, co pomyliliśmy się. Następnie przechodzimy tutaj i wybieramy przecinek, czyli każemy znaleźć i zamienić kropkę na przecinek. Zamień na wszystkich. Wyświetlił nam, w których miejscach pozamieniał. Tak, super, dzięki. Tak ma być. Zamknij i spójrzcie. Mamy zamienione wszystko tak, jak trzeba. Czyli jeżeli mielibyśmy pięćset elementów do zmienienia, klikając kontrol H zaoszczędzi nam to zdecydowanie dużo czasu. Można to również zrobić w edycji i tutaj znajdź i zamień. To jest inna forma wchodzenia w tą samą opcję. Jednakowoż kontrol H jest bardzo szybką metodą. To by było na tyle. Dzięki, heja!